Gagatki wyszły GinaaFix i Elza. Zapraszamy na przygodę życia, kurwa. Po naszych polach. Słońce świeci, dobrze, że mam krem z filtrem, bo ryj po zabiegu. <laughs> Super, ja się już nie boję, tak ciocia powiedz. Ja się już nie boję. Aż tak. Ja już jestem odważna dziewczyna. <laughs> Nic mi nie ucieka, kochani. Jak uciekać, kurwa, gdzie? Jak ja mam uciekać? Ona się już tak krępuje trochę, widać? Nie chcę uciekać. Nie bój się. Nie zgubisz się. Możesz sobie śmiało lecieć z innymi. Wiesz, Elza? Jeszcze przy nogach też chodzi. Coś tam próbuje. O, widzicie? To jest radość życia. <laughs> To jest radość. Ale ja jestem nie jestem taka. Nie bój się, spokojnie. Kochasz ciocię. Kochasz ciocię. Kochasz ciocię. Kochasz ciocię. Tak, tak. To jak super. <laughs> No Boże kochany, brawo. Brawo dziewczyno. <laughs> Nieśmiało, tak? Nieśmiało. Dobrze. No cóż, taki efekt. <laughs> Taki efekt. Patrzcie, to jest jak w iglo takim. Takim iglo. Wiecie, ona jak już podejdzie do nogi i ją tak głaskam ręką, to już nie uchyla głowy. Ale jak jeszcze kucnę, albo tak, wiecie, schylę się i zawołam, to jeszcze tak schodzi poniżej, kładzie się. <laughs> No, ale tak, jak się daje spokój, to jest dobrze. Dokładnie. Buba, nasikasz na ścieżce, Luluś. A Dżinka i Walhalka dzisiaj na EKG jadą, kochani. Dzisiaj jest ten dzień. Ja się kurwa już zmęczyłam. Widzimy się za chwilę. Dobra, misiaki, tu jest już lepiej, bo jechał ten traktor. A jak jestem, to dziewczyny już idą za mną. A ja idę tu. <laughs> I Gabriela coś od nas chce, więc za dwóch. <laughs> Jak zawsze, jak nagrywam. Dobra, jestem z powrotem. Musiałam dać instrukcję zmiany pieskowi legowiska na czyste. Dalej możecie tą bajkową zimę podziwiać. Patrzcie, tu widać, ile jest śniegu. Chociaż ja wiem, że to jest nic, kiedyś były większe zimy. No i w Islandii, w Norwegii pewnie mają przesrane. Elza się odważyła. Dobrze. Fajnie. Patrzcie, ona jest taka ucieszona już nawet. Bardzo mnie to cieszy. Jestem piękna dziewczyna. Jestem piękna. A mam brzydkie zęby. Jestem piękna dziewczyna. Super. Chodźcie, dzieci. Taka wierna. Naprawdę. Ona jest tydzień u nas, czy może lekko ponad, już nie pamiętam. Ona jest tak wierna.
Że wow, nie? Owczarki są cudowne pod tym względem. Więc jak można było nie zbudować z nią żadnej relacji przez taki czas, idąc też podobno korzystać z usług trenera. W co nie wierzę, bo to jak taki idiota albo idioci, to powinni dostać zakaz w pracy ze zwierzętami. Chodźcie. I nic poza tym. Smutne. <clears throat> A dzieci, dzieci. W ogóle ja nie zrobiłam weekly vloga, jestem do tyłu z odcinkami. Dzisiaj wszystko wejdzie. Wszystko dzisiaj wejdzie, kochani. Teraz jeszcze będziecie mieć Elzę, Ginę i Fixa. Lejla jest na ogrodzie. Stwierdziłam, że ją wywalam, bo jej trochę za dużo energii. I poszła się bawić z Bagradem. Są podzielone w dzień. Spokojnie mogą biegać. No a później na chatę, bo taki mróz, że no wiadomo. Wilk między drzewami. Co, Bubcio? Do drzewka Elzunia robi siku. A Gina sprawdza to dokładnie. I też robi siku. Elzuniu, ja nie mam nic przeciwko temu, byś sobie pobiegała z pieskami. Wiesz o tym, prawda? Chciałam jeszcze wam powiedzieć, że Ajkos mi zamarzł. Mam go pod pachą. O, kurwa mać. Także już wiecie, że oprócz tego, że jest w chuj śniegu, jeszcze jest w chuj mrozu. Dziewczyny mi chodzą po nogach. Deptają mnie po prostu jedna z lewej, druga z prawej. On coś tam widzi, kurwa, ja jeszcze nic nie widzę. Tu buba idzie, ale zajdzie z drugiej. O, i teraz widać, jak się świeci ten śnieg. Ja to widzę, wy nie wiem, czy widzicie. Ale wy możecie siedząc na kiblu albo jedząc obiad oglądać nas. Jak my marzniemy. Choć jak będziecie nas oglądać, prawdopodobnie już też będę w cieple. Hihi. Super, Elza. Brawo. Dziewczyno. Jesteś giga. Brawo, dziewczyno. Brawo, dziewczyno. Brawo, a się nie krępuj, kochanie. Spokojnie możesz iść. O, super. No brawo, ciebie po dupie kopali, coś tak mi się wydaje. Tak? No, oczka trzeba przemycać w domku. Bo wam z mrozu i dżince i Elzie troszkę tak kapią.
Nie krępuj się, moja droga, możesz biec z pieskami śmiało, naprawdę. Chociaż wszystkie tu są staruchy. GinaaFix 7,5 latek, a Elza chyba gdzieś koło 10. Ona z 2016 jest, no to w tym roku 10 Elza. Jak na ten wiek, przyznam, że jest ruchliwa. Oby pożyła jak najdłużej. Patrzcie, jak pięknie. Ojej. Fajnie się na to patrzy. Serio. No, tak dzieci. Kończąc, to patrzcie, przechodzimy teraz przez to. O, bez sensu. Nie, nie chcę mieć przodu nawet. Chodźcie, dzieci. <laughs> Nie idziecie przed matką? Czemu? Nie chce się drogi robić? Nie chce się? Tak? Za dużo śniegu. Za dużo. Czuję, tu jestem matką i ciotką, wiecie? Dla Elzy jestem ciotką. Dobra. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz, jakoś dalej mi nie działa, także pa!